Witam serdecznie, kochani. Polecimy sobie tak, mamy przed Andrzejkami, to Państwu wezmę takie wróżby sobie weźcie, ale dobrze by było, żebyście weszli, jak już weszliście, ale żebyście później weszli dopiero na wróżby, tak, andrzejkowe, jakie tutaj będziemy mieli jutro, więc pasowałoby jutro sobie dopiero powróżyć, tak, dobra, ale lecimy. Pierwsza nasza wróżba. Lecimy. O, jest. Polecimy, słuchajcie. I teraz tak. Mam tutaj pustą zapałkę, tak? Pusta zapałka, trochę się nabrudziło. Mamy żołędzie, żołędzie, w zależności jak się ułożą. Mamy tutaj kryształ górski i mamy kwarc różowy. Mamy, słuchajcie, złoto, tak? Czyli mamy tutaj złoto i zobaczymy, co nam tutaj z tego wyjdzie. A i mamy pieniążek i mamy runę. Jaką mamy runę? Sowillo, dobra. Niech sobie leci. I zobaczymy, co pierwsze wyskoczy. 1, 2, 3 i polecimy na 1, 2, 3. Dobrze, co nam tutaj wyskoczy? Nie mam tu pojemniczka takiego. A poczekajcie sekundeczkę. Mam pojemniczek. Jest już pojemniczek. Już tutaj będzie. I co wyskoczy? Wybieracie Państwo sobie 1, 2, 3 i 1, 2, 3 do Państwa przemawia, tak? Czyli lecimy. Pierwsze to się ułoży. Pierwsze się rzuciło złoto, czyli jedyneczko. Jedyneczko, moim zdaniem, jeżeli chodzi o złoto, czyli coś kupisz, tak? Coś kupujemy, coś dostajemy, pracujemy, nie zabraknie nam, jak to się mówi, pieniążka. Nawet jest potwierdzenie w ósemce denarów, czyli nie zabraknie ci. Nie chodzi tu, chociaż czasami, ponieważ są to obrączkowe, czyli może być połączone praca nad związkiem, ale bardzo efektywna, dobra praca. Czyli tak to widzę, drogie jedyneczki. Lecimy dwójeczkę, złoto wyciągamy, żeby już nam się tutaj nie mętliło. Dwa kryształy górskie, czyli będziecie się oczyszczać, uczyć, kochani. Jest tutaj oczyszczenie, ale jeden kryształ górski mam troszeczkę brudny, czyli tak jakby patrzymy na zdrówko, tak, na zdrówko w środku, znaczy w środku ciała, tak, w środek ciała, na zasadzie tak jakbyście się wzięli na pół, czyli coś tam, nie wiem, czy trzustka, czy żołądek, na to zwróćcie uwagę, ale karty pokazują, mówią mi tutaj kryształy nawet, bo takie wzięłam nieczyste, nie są czyste kryształy, mówią o tym, żebyście energetycznie, czyli potrzeba energetykę oczyścić, ale energetyka jak będzie oczyszczona, to będzie, wydaje mi się, że, znaczy tu jest oczyszczenie, tak ogólnie w szerokiej formie oczyszczenie, oczyszczenie pod kątem energetycznym, oczyszczenie pod kątem fizycznym, takim fizycznym typowo, być może duchowym, bo to jest takie sprawdzanie, chodzenie Tak jakby wywalanie. Dla mnie, u mnie jest kupa kryształów w domciu, one pracują, pękają sobie, natomiast jest to oczyszczenie energetyczne, ale jednocześnie kryształ mówi o tym, że będziecie gotowi na miłość, tak? Czyli ta miłość do Państwa może przyjść. A teraz jesteście w energii przecięcia, czyli dwójeczki wzięły, przeważnie osoby wzięły, które są po jakichś rozstaniach, odejściach, rozejściach, czyli tutaj kryształ górski Was będzie oczyszczał. Czy oczyści? Tak, oczyści, obronicie się bardzo mocno. Chodzi o coś zdrowotnego, ale jednocześnie daje kryształ górski zielone światełko do pójścia do przodu w każdej dziedzinie życia. Czyli tutaj jest energetyka, tak, energetyka, ale bardzo dobrze, bo tutaj jest tak jakby oczyścicie się, zrobicie sobie wiele, tak? Sobie niech zobaczę. Kwarc różowy, proszę bardzo, kwarc różowy, mamy miłość, czyli jesteście gotowi, będziecie kochać, ale ponieważ tak mi się tu ułożyło troszeczkę dziwnie, to jest tak jakby część z Was była zaobrączkowanych, kochała kogoś innego, bo tutaj tak mi się w tej trójeczce ułożyło, kochani, jest sowillo, jest siła, jesteście gotowi do odejścia, do pójścia, tak, ale powstrzymajcie się, bo żołędzie, no tutaj Wam nie pokażę, z chęcią bym Wam pokazała, żołędzie ułożyły się wszystkie w prawą stronę, czyli Wy jesteście gotowi do odejścia, do pójścia, do zostawienia, do zaryzykowania. Poczekajcie, to nie tędy droga, ponieważ brudny żołądź jest pośrodku, czyli tam jest, nie jesteście gotowi. Ale miłość przed Wami, dla samotnych miłość, przychodzi do Was miłość, jest to przepiękna wróżba dla Was, kochani. Pod spodem jest pieniążek, czyli pieniążek w drugiej połowie roku, pamiętajcie, będzie bardzo, bardzo ważny dla Państwa. Miłość odejdzie, a pozostaje pieniążek, bo pieniążek jest pod spodem, ale też był na jednej stronie, więc to dla Was, moi drodzy, zostanie. Czy cóż tu dla Państwa? Podróże jednocześnie, w podróży możecie kogoś spotkać lub z podróży macie miłość, lub miłość idzie w podróż, tak? Będzie podróżowała Wasza miłość, tak? Ktoś od serducha będzie podróżował, ale będziecie stawali przed wyborami. Wasza ścieżka się jeszcze nie rozeszła. <clears throat> Daleka droga dla trójek, jeżeli chodzi o emocje, ale miłość będzie tutaj Wam bardzo mocno towarzyszyła przez cały rok. Dla samotnych poznanie, dla samotnych zakochanie w kimś z podróży lub Wy w podróży, tak, bo to też może tak być, kochani. Natomiast tutaj pokazuje się tak jakby część jeszcze osób, bo tutaj ta jedna karta mi się tutaj, znaczy nie karta, tylko tutaj jeden żołądź pokazał mi, że nie rzucajcie czegoś na siłę, nie pędźcie na siłę, przemielcie. Ja wiem, że emocje to są emocje, ale emocje muszą być zdrowe, kochani, ale przepiękne. Tutaj idzie miłość, tutaj będzie ważna miłość, przez cały rok będzie ważna miłość, tu nic innego nie będzie ważne, tylko miłość, Aczkolwiek pokazują symbole, że w drugiej połowie roku 2022 dla Państwa powinniście się skupić na finansach, bo one będą miały bardzo jakąś kluczową rolę, moi drodzy. Także tak to widzę. Pozdrawiam, kochani, serdecznie. Zaraz zrobimy drugi filmik. Buziaczki, hejpa!